Siemaneczko, moi drodzy, kolejny dzień, 51 już otwierania skrzyneczek. Skrzynia snów i koszmarów. Mogłoby coś fajnego polecieć na giveaway dla widza. A jak poleci, kurczę, coś specjalnego, no to nie dość, że ja będę miał zajebistego skina, znaczy pewnie to sprzedam, gdzieś wymienię, albo coś tam zagram sobie tym dalej. I wtedy widz też będzie miał jakiś fajny skin. Ale dobra. Nie dzielmy skóry na niedźwiedziu. Daj coś, daj coś. Kurwa. Necro Junior. Ale kurwa, nawet fajna jest ta MP5. And minimal wear. Ile to jest wartne? O kurwa, 65 groszy. Ja pierdolę. Przecież to jest szok. Dobra, no kolejny dramat. Ale ładnie wygląda ogólnie ta MP5. A to, że jest chujowa, nie? I nic nie kosztuje, to jest swoją drogą. Dobra, dzięki moi drodzy za oglądanie. I subskrybujcie, followujcie, obserwujcie. Trzymajcie się. Cześć, cześć.